Siemano widzowie, ja jestem oczywiście Frozix, to jest kolejny odcinek na moim kanale na F. Zostawcie łapeczkę w górę i oczywiście subujcie kanał, no i co, ja was zapraszam do oglądania. Dzisiaj będzie nietypowy odcinek, ponieważ ocenimy sobie wszystkie te tutaj, co widzicie, rzeczy najpopularniejsze w historii jakby Blockstar i jakby ocenię, czy wiecie, jakby warto, że miały tyle tego i tego, więc musi, to będzie taki nietypowy odcinek, więc najpierw musimy zacząć od Blockstara. Oczywiście wchodzimy w najpopularniejszy Blockstar i wy też możecie ocenić razem ze mną, czy o, jakby słusznie, czy niesłusznie i tak dalej. Więc patrzymy na Blockstara i najpopularniejszy jest taki. No i tak, słuchajcie. Ja bym to stwierdził, że chodzi o to, że tutaj jest pewnie dużo nowych jakby klocków. Wiadomo, to jest pięć lat temu. Jest to Olusia. Jest ta od dołu, no jak to się mówi, no od syreny, wiecie o co chodzi. I uważam, że jeżeli to było tak dawno, a ten, a to się ogólnie ładnie w ogóle prezentuje, więc w sumie moim zdaniem jest ok. Możecie napisać, czy jest zasłużone, czy nie, tyle lajków, bo pamiętajcie, że to jest czas i przedmiot dolny i ogólnie drip też tu jest, więc moim zdaniem ok. Wiadomo, no jak na tamte czasy moim zdaniem bardzo dobrze. Na przykład jest o wiele le-, tamto jest o wiele lepsze niż to, a to na przykład moim zdaniem nie zasługiwałoby na to dwa. No ale wiadomo jak jest. Lecimy teraz do światów. W światach widzimy, no na pewno nie takie coś jak tam, tam nie patrzcie nawet. Yy, widzimy świat Rainbow. No i wiadomo, osiem lat temu. Yy, dwa tysiące, który? szesnasty? Chyba ta, dwa tysiące szesnasty. No i tak naprawdę to jest parkour. Wiadomo, nic się w nim nie dzieje, ale no jak na tamte czasy pewnie był jakiś dobry, ale na pewno bym nie dał go na top jeden. Chociaż wiecie, ten, go, ten gość już nawet nie gra. Ale na top jeden bym go nie dał, bo jest po prostu taki bardzo nudny. No nie wiem, co można byłoby tu dodać więcej. Ale że ma sześćset dziewięćdziesiąt cztery tysiące gier, to naprawdę nie wiem, co ludziom się w ni-, podobało w tym parkurze. Ale jak sami widzicie, no to też jest na przykład bardzo takie też podobne, ale to jest dużo mniej gier rozegranych, ale też nic. Na przykład ten już, yy, ten już jakby bardziej zasługuje, no bo tutaj było szukanie klucza, co nie? Więc okej, ale ten bym nie dał tutaj. Jak się zgadzacie, to yy, zostawiacie oczywiście łapeczki w górę i subskrypcję, bo chyba o tym nie powiedziałem, żebyście zostawili łapeczkę w górę, więc zostawcie. Yy, no i możecie pisać, czy się zgadzacie, że ten parkour, yy, że coś tutaj powinno być na top jeden. Ja z poprzednim się zgadzam, z tym się nie zgadzam. Ogólnie bym tego nie postawił. Więc lecimy teraz na skórki i sprawdzamy.
I tak, szczerze, nie, na pewno nie. Yy, wiem, osiem lat temu i tak dalej. Okej. Ciężej się kiedyś budowało pewnie, bo ludzie nie wiedzieli, jak to się robi mniej więcej, ale nie postawiłbym tego na top jeden z dwieście pięć tysięcy użyć. Yy, co tu jest? O, to i to na przykład na pewno mogłoby być na spokojnie top jeden, bo to jest wiadomo, różnica trzech lat, to wiadomo, trochę się rozwinęło. No ale co? Słuchawki, no spoko. I co? Co jest w tym takiego niesamowitego, że aż dwieście pięć tysięcy użyć jest, więc moim zdaniem nie. Y, tutaj na pewno Panda od Olusi na pewno dużo bardziej zasługuje, y, a nawet takie coś bardziej zasługuje. Y, moim zdaniem to też jest niezasłużone, żeby tutaj było, ale wiadomo jak jest, każdy ma swoje zdanie. Nigdy tego nie użyłem, nie wiem po co, ale jak coś, piszcie w komentarzach, czy się zgadzacie, więc ja mówię znów nie. Kolejna będzie prefabrykat. Tutaj ciężko coś ocenić, ale możemy tak, ogólnie sześć lat temu start taki, ja bym na spokojnie mógł powiedzieć, że się należy. Dlaczego? sześć lat temu, bardzo dawno, ładnie wybudowany unicorn, prawda? Sami no o tym widzicie. I też często używałem tego startu, wiele osób używało, poza tym, że to jest start jeszcze, to wiadomo jak jest, no bo jak jest start, no to wiadomo, że będzie bardziej używany i ogólnie, jak szczerze wam powiem, ładnie to ogólnie wyszło mu, albo jej bardziej i ja bym dał, że się opłaca. O, y, tutaj na przykład Olusi domek też jest bardzo ładny, więc no, bardziej to, to jest takie mniej takie opłacalne, ale okej, tak to może być, tutaj daję tak, okejkę, że się opłacało. Teraz patrzmy fotkę. Nigdy nie patrzyłem, jaka jest najpopularniejsza fotka. Okej, jest Lodomirek. I tak, tak szczerze wam powiem, nie wiem w sumie. No bo słuchajcie, ładnie se siedzi, no ale każdego można tak postawić. Yy, ogólnie, no wiadomo, słodkie jak słodkie, to wiadomo, ale fajnie to w miarę wyszło. I też pięć lat temu to pewnie dopiero wyszedł ten Lodomir, tak mi się wydaje. Znaczy no, ten zwierzak wyszedł i pewnie dlatego trochę to zdobyło, ale myślę, że jest na pewno tamto, ten piesek jest, yy, Boże, piesek, yy, zwierzak jest bardziej opłacalny niż taka syrena, więc uznaję to, no bo na pewno jest też bardziej opłacalny niż takie te ciastka, czekoladki. Ogólnie tak, bym, bym dał jakby okejkę, no może być. Sprawdźmy teraz obrazy. Nigdy nie patrzyłem też, więc patrzymy. Okej, coś takiego, wiadomo, w obrazach trzeba mieć jakieś tam doświadczenie. To wiadomo, też jest nie tak dużo, no bo to jest nowość. Yy, czy bym to postawił? Tak, to jest bardzo ładne moim zdaniem. Yy, co jeszcze bym wyżej postawił? Yy, wyżej bym postawił na przykład tą wieżę Eiffla. Jest naprawdę bardzo ładnie wykonana. To bym w ogóle dał na top jeden. Dziwne, że to nie jest top jeden, no ale wiadomo, sześć miesięcy temu, a to ma rok ponad. Yy, to jest takie C. Yy, to jest też bardzo ładne. I to jest średnie. To to nie wiem, co tu robi, tak szczerze.
Ale to, to jest ok, choć się nie interesuję takimi rzeczami. To jest w miarę ok i też bym y, docenił to i zasłużone. Moim zdaniem zasłużone. I ostatnia, domek Olusi jest top jeden w domkach. Jest bardzo ładnie wykonany. Wiadomo, dom, ciężko to wykonać. Nigdy tego nie robiłem. Tak akurat nigdy. Jest bardzo ładny, a ja wiem, że Olusia zawsze potrafiła te domki robić i tak dalej. Więc uznaję to, że jest bardzo dobry. Yy, na top dwa chyba to nie jest, bo to jest zbugowane. Yy, Mikalo jest. To jest też bardzo ładne. Yy, ale ogólnie dom Olusi jest taki estetyczny bardzo. I moim zdaniem jest na sto procent zasłużony na top jeden. Więc tak wyglądają moje oceny. Napiszcie, czy wasze są podobne, czy takie same. I zostawcie łapeczkę w górę, subujcie, trzymajcie się, no i cześć.